Dzień dobry, witamy w kolejnej części naszego konkursu edukacyjnego. Dzisiaj gościmy instruktora muzyki, pana Waldemara Kryskowiaka.
Dzień dobry.
Pan Waldek zapozna nas z instrumentami strunowymi.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak już we wstępie zdążyliśmy się dowiedzieć, dzisiaj poznacie instrumenty strunowe, a właściwie ich pewną grupę, czyli głównie skupimy się dzisiaj na instrumentach strunowych szarpanych. Dlaczego szarpanych? Szarpanych dlatego, że źródłem dźwięków w tym instrumencie strunowym, czy w tych instrumentach strunowych jest po prostu wprowadzenie struny w drganie za pomocą szarpnięcia. W ten sposób. Lub ewentualnie we wszystkie struny. Dlatego jest to grupa instrumentów strunowych szarpanych. Mamy też instrumenty strunowe uderzane, czyli jeżeli młotki uderzają w struny, tak jak na przykład fortepian czy pianino. Ewentualnie jeszcze smyczkowe, bardzo fajna grupa instrumentów smyczkowych, gdzie wyróżniamy skrzypce, altówkę, wiolonczelę i kontrabas. My dzisiaj się skupiamy właśnie na instrumentach strunowych szarpanych, gdzie najpopularniejszym instrumentem jest gitara. Jak już wspomniałem, wprowadzamy strunę po prostu w dźwięk, w drganie i ona w ten sposób wydaje jak gdyby dźwięk, w ten sposób. Albo pojedynczy, albo może to być tak, że szarpnąć wszystkie struny. Oczywiście sama struna wprowadzona w drganie nie wydałaby dźwięku, gdyby nie było tego pudełka tutaj, tak zwanego pudła rezonansowego z tym otworem. Bo gdybyśmy samą strunę szarpnęli tylko naciągniętą, bez jakiegokolwiek rezonatora, ona by była bardzo słabo słyszalna. Także mamy gitarę, składa się z strun i z pudła rezonansowego, otworu rezonansowego. Ta część nazywa się gryfem. Tutaj mamy chwytnik, gdzie palcami przyduszamy w odpowiednim miejscu, przyduszamy progi i przez to zmieniamy jak gdyby brzmienie. Ta gitara, którą w tej chwili tutaj trzymam, to jest gitara klasyczna. Dlaczego klasyczna? Dlatego, że ona ma struny nylonowe. To są struny nylonowe. Później jeszcze Wam pokażę gitarę ze strunami metalowymi. I na tej gitarze na ogół należy grać palcami, w ten sposób na przykład. Gabarytami ta gitara też nie jest duża, bo jak widzicie, ona nie jest wcale taka duża, to jest gitara 3/4, czyli rozmiar jest jej troszkę mniejszy, czyli mogą na przykład na początku z takiej gitary korzystać no, mniejsze dzieci, którym taka gitara będzie bardziej służyła, bo duża by była dla nich no, po prostu za duża. Czyli to mamy gitarę klasyczną. Teraz przejdę do gitary akustycznej. Tą odstawię.
Jak już widzicie, ona jest większa, gabarytami także. I tutaj już niekoniecznie muszę grać palcami, bo struny są metalowe, nie tak tam, że były struny nylonowe, tylko mamy już struny metalowe. I do tego mi posłuży, nie wiem, czy będzie widać z daleka, coś, co się nazywa piórko, inaczej plektron, kostka. I wtedy już, żeby paluszków nie męczyć, uderzając w metalowe struny, to po prostu uderzamy sobie piórkiem. W ten sposób. Gitara oprócz grania akordowego, tak jak w tej chwili to zademonstrowałem, że uderzam we wszystkie struny używając chwytów lub inaczej akordów, może też służyć do grania linii melodycznych. No, jakąś prostą może linię melodyczną zagram, może rozpoznacie, co to jest. Tak, i można melodię grać. A w ten sposób gramy po prostu akordy. Czyli jest to gitara akustyczna, dlatego że ma metalowe struny. Dodatkowo ta gitara akustyczna, inaczej zwana jest też elektroakustyczną, dlatego że ta gitara ma jeszcze wyjście, mogę ją normalnie podłączyć do wzmacniacza, ale jej już akurat nie będę podłączał, dlatego że ją słychać i tak, i tak. Czyli można w ten sposób grać. Niekoniecznie trzeba podłączać do wzmacniacza. Gitary mają 6 strun. Jeżeli zaczynamy naukę, to na ogół na 6 strunach, bo później są też 7-strunowe, 8-strunowe, można dwoić, są 12-strunowe, ale na ogół zaczynając przygodę z gitarą, zaczynamy właśnie od 6 strun. Tak jak w tych dwóch gitarach, które w tej chwili Państwu zademonstrowałem. Przejdziemy teraz do gitary elektrycznej. To jest gitara elektryczna, którą podłączamy już do wzmacniacza. Jak na początku Państwu mówiłem, że same struny nie wydają dźwięku, to może to tu będzie w miarę słyszalne, chociaż no każda struna się akurat tu jest pół to się odezwie, ale to jest bardzo słaby sygnał. Jak już nie ma tego rezonatora, to już tak dźwięków nie przenosi. Dopiero po podłączeniu jej do wzmacniacza będziemy mieli wymagany efekt. No, jest słyszalne już w wzmacniaczu tutaj.
To była czysta gitara, tak zwany clean, i można później stosować różnego rodzaju efekty, na przykład do rockowego grania. W tej chwili zademonstruję Państwu przester, który jest tutaj już w tym akurat małym wzmacniaczu Vox. Tak brzmi gitara rockowa podłączona do wzmacniacza. Odkładamy. Ostatnio bardzo popularnym instrumentem jest tak zwane ukulele. Już w 50. latach można było zobaczyć w filmie Pół żartem, pół serio z Marilyn Monroe w roli głównej. Jest to rodzaj gitary hawajskiej i po portugalsku ukulele w oryginale można przetłumaczyć to jako skacząca pchła. I ono brzmi mniej więcej tak. Posiada 4 struny, strój jest troszkę inny niż w gitarze. Brzmi mniej więcej tak. To jest właśnie, tak brzmi ukulele. Bardzo sympatyczny instrument. Kolejny, który tu jest za mną instrument, to jest banjo. Instrument wykorzystywany w jazzie, też instrument strunowy, szarpany, ale można powiedzieć, że jest też połączony w pewien sposób jak gdyby z instrumentem takim jak perkusja. Dlatego, że oprócz strun, i tutaj mieliśmy pudła rezonansowe, otwory rezonansowe, to tutaj tak naprawdę mamy tak werbel, jak perkusyjny werbel. I można grać i linią melodyczną, i można grać akordami. W country na przykład można wykorzystywać bądź chwytami.
Tak brzmi właśnie banjo. Banjo też posiada cztery struny. W niektórych banjach, takich jak właśnie kantrowe, występuje piąta struna, ale my tu się skupiliśmy właśnie na czterech strunach. Jest to połączenie instrumentu strunowego z perkusyjnym. Teraz Wam jeszcze przedstawię gitarę basową. Można powiedzieć, że to jest taka młodsza siostra kontrabasu. Sobie ten instrument też będzie niesłyszalny, bo wprawdzie tu mamy deskę, ale to nie jest tak jak rezonator, że nie przenosi dźwięków i też jest praktycznie niesłyszalny. Jeżeli zagram bez podłączenia, to niestety ta deseczka tylko nie przenosi tych drgań. Dopiero przetworniki, które tutaj się znajdują, spowodują, że gitarę basową usłyszymy. Gitara basowa ma cztery struny. Ma te same struny, które tu występują w gitarze, czyli od góry licząc E, A, D, G. Czyli jeżeli ktoś potrafi zagrać na takiej gitarze klasycznej lub akustycznej, praktycznie będzie potrafił zagrać na gitarze basowej. Tak brzmi gitara basowa. Pokażę Wam jeszcze takie urządzenie, które się nazywa kapodaster. Urządzenie to służy do skracania jak gdyby gryfu gitary. Czemu to ma służyć? No na przykład może to temu służyć, jeżeli się gra w trudniejszych tonacjach albo komuś na przykład nie odpowiada tonacja do śpiewania, to wtedy gitarę jak gdyby skracamy. Brzmienie będzie też troszkę inne. I to urządzenie nazywa się kapodaster. Mam nadzieję, że troszkę Wam się ta prezentacja instrumentów spodobała. Jest to, przypominam, niewielka grupa instrumentów strunowych szarpanych. Mieliśmy tutaj gitarę, ukulele, banjo, gitarę basową. I moje pytanie związane z tą niedługą prelekcją będzie brzmiało następująco.
Dlaczego instrumenty takie jak gitara, gitara basowa są zaliczane do grupy instrumentów strunowych szarpanych? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, jakim rodzajem gitary jest ukulele? I może jeszcze jedno pytanie, trzecie. Z czego wywodzi się gitara elektryczna basowa? Od jakiego instrumentu pochodzi ta gitara basowa? Dziękuję.